Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj wtorek po Zmartwychwstaniu Pańskim, czyli kolejny dzień w oktawie Zmartwychwstania Pańskiego. Oczywiście zbliżamy się do niedzieli, drugiej niedzieli Zmartwychwstania, która będzie niedzielą Miłosierdzia Bożego, czyli dla nas w Polsce jeszcze tym bardziej bardzo ważne święto ustanowione przez świętego Jana Pawła drugiego, czyli ci, którzy mają jakieś nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia. Jesteśmy w trakcie nowenny do Bożego Miłosierdzia. Ale to tylko tak w ramach przypomnienia. Dzisiaj po raz kolejny spotykamy się w Ewangelii z świadkiem zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, czyli Marią Magdaleną. No i to już jest kolejny raz, chyba trzeci czy czwarty raz, kiedy spotykamy osobę, której pewnie nikt się nie spodziewał, bo to jest przecież ta, która uważana była za osobę niemoralną, która była odrzucona, kiedyś żyła na marginesie społeczeństwa, a teraz nagle przez to właśnie, że Jezus no, kocha grzesznika, czyli, czyli przyszedł po to, żeby nawracać grzeszników, a nie sprawiedliwych, jak sam nam powiedział, no, robi właśnie z Marii Magdaleny taką czołową postać, która pokaże nam wiele rzeczy o naszym też podejściu do Jezusa Chrystusa. Dzisiaj widzimy ciekawą historię, bo Maria jest jakby zamknięta w swojej własnej rozpaczy. Ona i tym samym jest jakby tym bardzo takim przekonywującym świadkiem, jeżeli chodzi o śmierć Pana Jezusa, bo jak czytaliśmy wczoraj, Żydzi opłacili ludzi, żeby rozpowiadali wszystkim, że to apostołowie, to uczniowie Jezusa ukradli w nocy Jego ciało. I to było tylko jedno z wielu kłamstw, które krążyły i krążą do tej pory. Jeszcze jedna herezja na przykład, która jest związana z tym właśnie, że Jezus nie umarł na krzyżu w swojej własnej człowieczeństwie, to nazywała się doketyzm, czyli mówiła o tym, że naprawdę tego wcielenia nie było i on naprawdę na krzyżu nie umarł, a rozpacz Marii Magdaleny chociażby i to jej takie zamknięcie się na, na tą rzeczywistość zmartwychwstania pokazuje, że Jezus rzeczywiście umarł na jej oczach, ona to widziała. I właśnie dlatego, kiedy przychodzi do tego grobu, czytamy to już po raz kolejny, to ona jest po prostu skupiona nad tym, żeby odprawić swoje lamentacje i pożegnać swojego Pana, który zmarł. Dla niej on zmarł. Dlatego jest tak zaskoczona, kiedy Jezus do niej przemawia.
Ukazuje się jej jako ogrodnik, a ona jest tak zamknięta w swojej rozpaczy, że nie potrafi się otworzyć na, na tą całą rzeczywistość Jezusa zmartwychwstałego. Przypomina mi to bardzo wiele osób, które spotkałem na drodze swojego kapłaństwa przez ostatnie lata, które czasem, mimo iż były osobami wierzącymi, mimo iż chodziły do spowiedzi, do Eucharystii, modliły się, kiedy spotykały ich rzeczy no, bardzo ciężkie czasem, czy jakieś dramaty, czy nawet rzeczy, które nie były aż tak ciężkie, obiektywnie patrząc, zamykały się w swojej rozpaczy, nie potrafiły jakby wyjść z tej, z tej, z tego, z tej swojej rozpaczy, z tej swojej nędzy i spojrzeć chociażby na, na to, że Jezus już tam czeka, stoi przed nimi i próbuje ich pocieszyć, tak jak w tym momencie próbuje pocieszyć Marię Magdalenę, która jest no, całkowicie skupiona na tym, że ona cierpi, że Jezus umarł i nie potrafi sobie jakby z tym poradzić. Dopiero wtedy, kiedy Jezus no, wzywa ją po imieniu, jakby chciał ją obudzić, Mario, wtedy ona rozpoznaje w tym ogrodniku swojego Zbawiciela i mówi do niego Rabbuni, czyli mój kochany nauczycielu. I od razu chce się go złapać, od razu by chciała go dla siebie zatrzymać. To też takie właśnie jej jakby strach, że po raz kolejny go straci, czyli jeszcze jakby nie jest gotowa, żeby żyć wiarą w Jezusa Chrystusa, czyli nie mieć go jakby namacalnie obecnego, tak jak wszyscy byśmy chcieli. Oczywiście ile osób to mówi, jak jakby się tu Jezus ukazał, jakby przyszedł w swojej chwale, to od razu bym uwierzył. No ale no właśnie na tym nie polega wiara. Wiara polega na tym, że Jezusa nie, nie widać. I On wymaga tego od tych, którzy wierzą w Niego, żeby jednak wierzyć w to, że On jest. Bardzo to jest ważne, żeby no nie zamykać się na, na roz, na, nie zamykać się w swojej własnej rozpaczy, w swojej własnej nędzy, w swoim własnym cierpieniu, czy użalaniu się nad sobą, jak to czasem możemy mieć tendencję użalania się. Ja, biedny ja, biedny baranek Boży, który staje się ofiarą prześladowania, czy ofiarą tego, ofiarą tamtego. Pamiętajmy o tym, że Jezus Chrystus nie użalał się nad sobą. Kiedy szedł przez te swoje najtrudniejsze chwile swojego życia, nie użalał się, nie zamykał się na swoją rozpacz, cały czas się kontrolował, cały czas dawał dobry przykład.
Jego milczenie, jego milczenie pokazuje o sile jego, jego ducha, sile no, tej osoby, jaką był, czyli mimo iż jest szykanowany, on nie traci pokory, nie traci spokoju. No i Maryja właśnie powoli zaczyna się, Maria Magdalena zaczyna powoli się tego uczyć. Jezus ją tu tak jakby otrząśnie z tej jej nędzy i rozpaczy poprzez wypowiedzenie jej imienia. I ona wtedy się jakby obudzi. Jezus mnie nie zostawił, jest ze mną. Przypomina mi to eh, może taki moment naszego chrztu, kiedy dziecko wzywa się po imieniu, kiedy nasi rodzice nas wzywają po imieniu, kiedy ktoś wypowie nasze imię, my od razu reagujemy, jakby budzimy się z tego, co w tym momencie robimy. Na ten czas do jutra oczywiście niech Was Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże.